Siemanko załoga, z tej strony Ziomku i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych wiedźmińskich przygód. Moi drodzy, na początku ogromne podziękowania. Mamy już sześćset widzów, więc no naprawdę świetna liczba. Dzięki śliczne załoga, bo nagrywam dla was Wiedźmina już od premiery, od pierwszych dni. Oczywiście gramy sobie codziennie, nic was nie omija, wszystko dla was nagrywam i cieszę się, że wspólnie tworzymy, myślę, że zgodnie, najlepszą serię z Wiedźmina na polskim YouTubie. Mamy już masę odcinków, ja dla was właśnie nagrywam teraz kolejne dwa. I jest to dla mnie niesamowite załoga, że w przeciągu tych paru dni zbudowaliśmy już taką niesamowitą społeczność, że codziennie rozmawiamy ze sobą, czy to u mnie w wiadomości, w komentarzach, czy również na Discordzie, na którego oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w opisie, Wiedźmini, dołączajcie do naszej szkoły wiedźmińskiej, ale no załoga, serdeczne podziękowania za to, że mamy już sześćset Wiedźminów u mnie na kanale i wow, to jest no, naprawdę niesamowita liczba i to cały czas rośnie. Wyświetlenia na moim kanale w przeciągu ostatnich dni, pod-, podliczając, to jest już parę tysięcy. Więc no niesamowite, sam odcinek z Gryfa ma już tysiąc wyświetleń i to również cały czas rośnie, więc fajnie, że ten algorytm YouTube'a jeszcze, prawda, pokazuje fajnie mój odcinek, że nowi Wiedźmini dołączają do nas i tak jak właśnie wspominam, gra jeszcze nie jest do końca, prawda, tak yy, przez wszystkich znana, jeszcze nie jest ten taki etap, że wow, jest totalny boom, tak jak mieliśmy w przypadku Pokémon Go i cieszę się, że wspólnie od początku przeżywamy tą przygodę, że działamy wspólnie od początku, że wszystko widzimy, jak się zmienia, dajemy sobie różne porady, nowi Wiedźmini dołączający do nas mają od nas porady od, prawda, Wiedźminów, którzy już są po danym etapie i wspólnie sobie pomagamy, wspólnie budujemy tą społeczność, po prostu załoga, dzięki, naprawdę serdecznie dzięki. E, oczywiście konkursik będzie na sześćset widzów, tak jak wspominałem. Będzie również tego odcineczek, gdzie będziemy załatwiać nasz prezencik. Możecie zgadywać, co to jest w komentarzach oczywiście, ale załoga. Z racji też, że mamy sześćset widzów, mm, postanawiam powiedzieć wam jeszcze o czymś. Oczywiście dzisiaj, gdy przejdziemy sobie do wersji vlogowej, zobaczycie mema, którego stworzyłem specjalnie dla was, na zasadzie tego, co mogłem zobaczyć u nas w komentarzach, co mogliśmy wspólnie, prawda, rozmawiać, podziwiać i to mem stworzony przeze mnie, ale oczywiście zachęcam was, załoga, do takiej aktywności, do tworzenia memów, bo ja bardzo lubię przeglądać memy, myślę, że memy są mega fajną opcją, jeżeli chodzi o humor, poczucie humoru i fajną intera-, integrację, mm, pomiędzy nami wszystkimi, więc zaraz, gdy przejdziemy sobie standardowo teraz do wersji Wiedźmina, a później do wersji vlogowej z naszego spacerku wiedźmińskiego, zobaczycie mema, którego stworzyłem specjalnie dla was i właśnie wybrałem mm, takie różne komentarze, które właśnie były jednymi z pierwszych na moim kanale, a naprawdę myślę, że przyczyniły się fajnie do rozwoju kolejnych odcinków, więc zachęcam załogę oczywiście do pisania komentarzy oraz do tworzenia memów. No i myślę, że teraz właśnie specjalnie dlatego, że będziemy tworzyć memy, zapraszam was bardzo serdecznie, bo muszę wam coś pokazać. Tak jak właśnie wspominałem, załoga. Mm, przez ostatnie parę dni naspacerowaliśmy się mega dużo, parę kilometrów ładnych jest już zrobione. I jak dobrze wiecie, wspominałem również to we wczorajszym odcinku, mam niesamowicie przypalony karczek, jak to się mówi. Moja szyja jest totalnie czerwona. Myślę, że to fajnie widać.
Eee, Kiedy już wczoraj leżałem i zasypiałem i przeglądałem sobie wiadomości od was, sprawa wyglądała tak, że ja już po prostu nie mogłem wyleżeć. I postanowiłem, że dziś do naszego wiedźmińskiego ekwipunku na spacerek musi dołączyć nowa rzecz. Tak więc, załoga, to jest myślę, że ten moment, kiedy możecie robić screeny i... O, akurat przyszła do nas Lara do pokoju. Myślę, że jest to ten moment, kiedy możecie robić screeny i zobaczyć, jak wygląda nasz nowy ekwipunek wiedźmiński. Oczywiście robić z tego memy. Zachęcam bardzo serdecznie, załoga, mini konkurs. Oczywiście memy udostępniane na Discordzie będą w kolejnych odcinkach, więc zapraszam bardzo serdecznie. Tak więc załoga. Przed wami bandana, chustka Chicago Bulls, mojej ulubionej drużyny koszykarskiej. No i zobaczmy teraz, jak prezentuje się na głowie. No i cóż, dzisiaj będziemy podróżować z taką chustką, gdyż tak jak właśnie wspominam, moja szyja jest już totalnie spalona przez słońce i gdybym mm, próbował jeszcze, no, spacerować przez, no myślę, że taki jeden dzień, to mogło być cienko. No czuję się, jakbym dostał znakiem igni prosto na moją szyję, więc to jest ten moment, kiedy możecie robić screeny i robić memy. Tak więc załoga, tak prezentuje się nasz nowy element naszego wiedźmińskiego ekwipunku. Nasz rynsztunek powiększa się o naszą chustę. Yy. Wygląda to mniej więcej tak. No i cóż, no nie jestem szejkiem, yy, nie martwcie się również, nie jestem gangsterem. sześćset subskrypcji jeszcze mnie tak nie zmieniło, ale no tak jak wspominam, myślę, że również fajny materiał na nowe memy. No i myślę, że jeżeli pogoda się nie zmieni, to przez najbliższe dni będziemy właśnie tak spacerować. Tak więc z nowym ekwipunkiem wyruszamy na nasz wiedźmiński szlak, oczywiście za chwilę, no i ciekawe, co na to standardowo nasi sąsiedzi. Tak więc cóż, załoga, zapraszam już bezpośrednio do gierki i widzimy się za chwilę na szlaku. Okej, załoga, tak więc witam was bardzo serdecznie. Standardowo zaczynamy od obeznania terenu, co tutaj się dzieje naokoło. Widzimy, że mamy tutaj dwa nowe questy, ale przejdźmy sobie właśnie standardowo do naszej walki rozgrzewkowej. Tak więc baba cmentarna na początek, szybki atak. Myślę, że nie będzie z tym raczej większego problemu, jesteśmy doświadczonymi wiedźminami. Zobaczmy, troszkę nas zaatakowała. Dobra, szybkie ataki. Dobra, leci Igni. Mamy, fajnie weszło, jeżeli chodzi o te nasze ataki. Zobaczmy, kolejne szybkie. No i perfekcyjnie, super, udało się. Bardzo fajna walka na rozgrzewkę. No i zobaczmy dalej. Pokonano potwora, perfekcyjnie ciosy krytyczne. Oczywiście pamiętajcie o tym, załoga, bo to bardzo fajnie pomaga nam zdobyć dodatkowego expa oraz premia do doświadczenia. sto dwadzieścia pięć, sproszkowana tkanka potwora oraz szczątki trupojada. Super, lecimy. I teraz oczywiście załoga, przechodzimy sobie do naszych paczek, ale muszę oczywiście odebrać najpierw paczkę od Fafaelo, który wspominał o tym wczoraj w komentarzu, że bardzo czeka na to, żeby właśnie odebrać paczkę od niego, więc piszcie załoga również w komentarzach, co sądzicie na temat paczek, co sądzicie na temat właśnie tej aktywności, aktywności, gdyż moim zdaniem jest to naprawdę mega opcja, że mamy właśnie takie wysyłanie paczek do znajomych, że to są paczki, które tak my nie możemy otworzyć, ale właśnie możemy wysłać znajomym, więc myślę, że jest to bardzo fajna opcja. No i cóż, przejdźmy sobie właśnie do Fafaello, do Ciebie przyjacielu. Odbieramy oczywiście od Ciebie paczuszkę, standardowo korzeń. No i cóż, lecimy od początku, tak więc pozdrowienia dla Fafaello, fajnie, że napisałeś komentarz, jak zawsze mistrzu, i że odbieramy od Ciebie paczuszkę, dzięki śliczne, że wysłałeś. A my przechodzimy sobie od początku. Properdzi, dzięki śliczne przyjacielu, mam od Ciebie paczuszkę, Zaza.
Dzięki śliczny przyjacielu. Leswi. Puszczyk, super, ale fajna paczuszka. Jacek nam wysłał paczuszkę. Zobaczmy. Szczątki wampira. Tratwa. Dzięki śliczne, przyjacielu. Krasnet. Mamy wiązkę ziół. Tarrox. Wiązka ziół. mister Kubzon. Szczątki trupojada. Vesemir. Wiązka ziół. Bartek. Poszukiwana tkanka potwora. Mariusz Sas. Olej przeciw reliktom. Rozmawialiśmy sobie właśnie z Mariuszem rano na Discordzie. Yy, wspomina właśnie, jak czytać jego nick, więc fajnie, że Mariusz również udziela się na Discordzie. Zapraszam oczywiście bardzo serdecznie wszystkich załoga na naszego Discorda. Gratos. Akurat właśnie przed odcinkiem rozmawialiśmy sobie na, na właśnie różne tematy. Dzięki śliczny Gratos za paczuszkę. Banshee. Kolejna paczuszka. Squall. Wiązka ziół. Goluciak. Dzięki śliczne. Dymosław. Szczątki trupojada. Darku dwadzieścia cztery. Mm, Darku dwadzieścia cztery. Na tobie, przyjacielu. Skończyliśmy Lambert. O, olej przeciw wampirom. Więc super akurat siadło. Wiktor nam wysłał również paczuszkę. Wiązkę ziół. Lama. Dostajemy olej przeciw ogrowatym. Guciu wysyła nam również paczuszkę. Więc pozdrowienia dla was wszystkich załoga. Standardowo Kangur. Olej przeciw drakonoidom, więc fajnie. Popson nam wysyła paczuszkę. Więc dzięki śliczny przyjacielu. Adamo. Zobaczmy. Poszukiwana tkanka potwora. Jarabuszek. Skorzeń. Geralt. Dzięki śliczne. Krysten. Super. Kolejny przedmiot. Astrid. Dzięki śliczne miśki. Naprawdę pozdrowionka dla was wszystkich za paczuszki. Wiedźminek. Zamieć. Baldr. Wysyła nam paczuszkę właśnie. Dzięki śliczne. Xavius nam wysyła paczuszkę. Dzięki śliczne. Ciri. Naprawdę mega dużo paczuszek. Dzięki śliczne załoga za wszystkie. Więc od Marcina odbieramy paczuszkę. Dzięki śliczne przyjacielu bardzo serdecznie. Deja. Wiązkę ziół. Arek. Więc odbieramy kolejne przedmioty. Przemek. Wysyła nam również oraz Suchy sto. Dzięki śliczne załoga. Pozdrowionka dla was wszystkich miśki moje drogie. Geralt. Tak więc Geralt. Odbieramy paczuszkę od Geralta. Dzięki śliczne. Sajo siedem. Puszczyk. Mądry. Wysłał do nas paczuszkę, więc dzięki śliczny przyjacielu. Zafin. Jest paczuszka i Stitch osiem pięć trzy. Dobra, przechodzimy sobie jeszcze teraz załoga do naszych znajomych. I mamy tutaj dwadzieścia jeden zaproszeń do znajomych, więc super załoga. Ja to wszystko oczywiście akceptuję. Pozdrowionka dla was wszystkich. Mamy kolejnych Wiedźminów. E, widzę również znajome niki, więc fajnie załoga, że dołączacie, że nasza wiedźmińska armia jest coraz większa, że nasze Kaer Morhen cały czas się powiększa. Oczywiście zachęcam do dołączenia na mój kanał, jeżeli chodzi o Wiedźminów, o zostawienie subskrypcji oraz oczywiście do naszego Discordzika.
Wow, naprawdę jest już was mega dużo. Ciekawi mnie, jaki jest limit znajomych, ale na razie myślę, że nie ma się tym co zamartwiać. Tak jak wspominam, te paczuszki sobie powysyłamy po odcinku. E, no i cóż, załoga, myślę, żeby nie przedłużając, trzeba udać się na nasz wiedźmiński szlak. Wie pani, ja bym nigdy niczego nie ukradł, jak jakaś laska...
No nie wiem, ale leżała moja bambusowa laska, przeszedłeś i nie ukradłeś.
No to pewnie, no wie... Ja jestem grzeczny, no nigdy, nigdy bym niczego nie ukradł, no zawsze zwracam, prawda? Ja jestem grzecznym wiedźminem, prawda? Idę właśnie na wiedźmiński szlak.
Jaki?
Ja jestem wiedźminem, idę na wiedźmiński szlak tutaj właśnie, no, na przygodę.
Co to znaczy?
No, nagrywam taką serię właśnie na, dla widzów i idę właśnie, na, nagrywam tutaj u nas teren.
Kiedyś pogadamy.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia!
Nawzajem.
Do widzenia! Tego widzicie, załoga, pamiętajcie, żeby nigdy niczego nie kraść i zawsze kiedy widzicie coś, to zwracać, dawać znać. Również wiele rzeczy znalazłem w życiu i zawsze zwracałem, czy jakiś telefon, czy coś. Widzicie, moja seria uczy, bawi, edukuje. Wiedźmiński szlak, dzień jak co dzień. Nic nie jest udawane. A respekt na wsi rośnie. Okej, załoga, tak witam bardzo serdecznie. Zrobiłem parę kroczków i widzę, że mamy tutaj pierwszego questa, ale myślę, że obczajmy sobie tego questa i pójdziemy sobie bezpośrednio troszkę może w drugą stronę, bo tam, że widzę, mamy y, również nowe potworki i chyba trzeba będzie obczaić właśnie, co tam się dzieje. Ewentualnie tak. Tam mamy nowe potworki, ale chyba są wszystkie z czaszką. Kiedy wcześniej wchodziłem do gry, mieliśmy ziomeczków bez czaszek, ale myślę, że warto odwiedzić tego kowala w tym odcinku i później przejdziemy sobie właśnie do naszych kolejnych questów. Oczywiście zobaczmy sobie mm, zadanko, które mamy od naszego ziomeczka. Kienan. Moja żona!
Oh, me wife.
Moja żona wpadła do wilczego dołu i złamała nogę.
Me wife fell in a wolf den and broke her leg.
Jestem Kienan.
Name's Keenan. Help us, sir.
Pomóżcie, panie. Sam nie jestem w stanie jej wyciągnąć.
Can't pull her out on me own.
Dobra, nie pytamy go nawet o zapłatę. Oczywiście, chodźmy. I mam nadzieję, że nie próbuje nas tutaj oszukać. No ale dobra, chyba nam złapie akurat tutaj tego questa, tak.
There was no pit, no wolf den, no injured woman.
Rychło jasnym się stało, że nie ma żadnego wilczego dołu. Wiedźmin zmierzył spojrzeniem zjadarkę, którą zastał na miejscu zamiast rannej kobiety.
The Witcher took a look at the devourer that was there instead.
Dzięki nadludzkiemu słuchowi wyłapał ciche smacznego z ust mężczyzny, który go tu sprowadził.
Thanks to his Witcher senses, he was able to hear the man's silent words.
Więc tak jak mówiłem właśnie, załoga, trzeba uważać.
Enjoy your meal. Sighing heavily, he ignored Thorstein's stupid commentary, something about the man's lovely wife, and drew his sword.
Westchnął ciężko, po czym zignorował głupkowaty komentarz Thorsteina o niefortunnej urodzie małżonki mężczyzny i wyciągnął miecz. Najpierw rozprawi się z potworem, a potem przyjdzie czas na rozliczenie z oszustem.
First he'd deal with the monster, and then would come time to deal with the con man.
Zobaczmy. No naprawdę fajnie się zapowiada. Wow, mocny przeciwnik. Dobra, lecimy. Dobra, są... Okej. Już go mam rozpracowanego. Dobra. Jeszcze raz. Olej. Tylko to pojadą, trzeba się dobrze skupić. Petarda. Um, Okej. Eliksir. Um, mm.
Większe obrażenia. Hmm. Dobra, spróbujmy może teraz z Jerzykiem. I przejdźmy sobie do naszej walki. Super, udało się. Lepsza taktyka. Widzicie, teraz zrobiłem zupełnie inną taktykę. I naprawdę fajnie wyszło.
Ye gods, what was that?
O bogowie, co to było? Miałeś pecha. Jestem Wiedźminem. Dobra, nie atakujmy go. Rozmawiamy sobie.
Bad luck.
Pecha? Panie.
Sir, I'd not still breathe if not for you.
Toż ja teraz bym nie żył, gdyby nie wy. Ale moja Anda, moja biedna Anda, cóż ten potwór jej zrobił?
My dear Anda, my poor Anda, what's that monster done to her?
Pewnie to, co każdy przyzwoity potwór robi z kimś, kto nie istnieje. Wykorzystajmy może to pierwsze.
What?
Co? Moja Anda!
My beloved Anda.
Radzę ci zmienić śpiewkę.
<laughs> Fine, fine. But I had no choice.
Dobrze, dobrze. Nie miałem wyboru. To paskudztwo napadło na nasz wóz.
The evil beast fell upon us, attacked us.
Naszej trupy aktorskiej. No, na pewno dobry z niego aktor.
She ate us one by one.
Jadła nas powoli.
I was always a smooth talker.
Zawsze był wygadany. Nie chciałem, żeby mnie zjadła.
Didn't want her to eat me.
Więc przyprowadzajcie niewinnych ludzi. Dobra, pogadajmy z nim.
To survive?
Żeby przeżyć. Przestań pieprzyć, mogłeś uciec, nie musiałeś do niej z nikim wracać. Założę się, że nie potrzebowała kosztowności swoich ofiar.
Let's discuss this rationally. I hid any valuables in a chest.
Mhm, czyli w skrzyni masz jakieś kosztowności.
Um, believe me, there were very few.
No kurczę, mistrzu, ale nie podoba mi się to, że ty takie rzeczy robisz.
We'll have the key and I'll mark its location on your map. And I walk free.
Hmm. I co tu teraz robić, załoga? No, niby pokonaliśmy tego potwora i może już, no, nie będzie takich tych. Dobra, przyjmujemy klucz oczywiście, załoga, musimy iść troszkę na spacer.
Thank you, Witcher. Fare you well.
Dobra. <laughs> Zobaczymy, co, co nam dał ten kluczyk.
The Witcher decided to let the actor walk free. In exchange, he received a key as well as the location of the chest.
Wiedźmin postanowił pójść aktora wolno. W zamian otrzymał klucz oraz namiary na skrzynię, którą otwiera.
Thorstein took a peek at the Devourer's corpse.
Torstein zerknął na nieruchome ciało zjadarki. Przynajmniej ona nikomu już nie zaszkodzi.
She, at least, could do no harm ever again.
No był to również taki fajny boss, nie ma co ukrywać. Więc naprawdę fajnie. Oszukaj skrytkę Kienana. Zobaczmy na mapie, gdzie my tu mamy. Aha, to chyba tutaj. Ojoj, to będę musiał troszeczkę pospacerować. No ale wiecie co, załoga? Dobra, przejdziemy sobie za chwilkę do wersji vlogowej i będę sobie za chwilę tam właśnie rozmawiał, a w tamto miejsce pójdziemy sobie pewnie yy, w kolejnych odcinkach, nie wiem, czy może w kolejnym i tak dalej. Przejdźmy sobie już do wersji vlogowej. Bardzo fajna walka, muszę przyznać, ale oczywiście jeszcze skorzystajmy z chwilki. Więc Gaspar, pozdrowienia na odcineczku, specjalnie do Ciebie, przyjacielu. Wiadomo, nowe paczuszki. Mm. Boski. Odbieramy.
I co my tu jeszcze mamy? Deja wysłała nam kolejną paczuszkę. Super, dzięki śliczny przyjacielu. I Przemek. Ale wy załoga już fajnie ekspicie. Ładne levele już tutaj macie, naprawdę. Okej, załoga, przechodzimy sobie do spacerku. Okej, załoga, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy na naszym wiedźmińskim szlaku i to jest ten, który możecie kojarzyć z naszego pierwszego odcinka. Oczywiście pokazuję teraz, jak to fajnie wszystko wygląda. Zobaczcie tylko, jaka ścieżka. No i okej, przechodzimy sobie dalej. Oczywiście piękne ujęcie dla moich widzów, żeby były fajne memy. Zobaczcie, o, jaką wspaniałą chustę. Okej, mina strzelona, chusta rozwiana, oby mi tylko nie wypadła. Ale no chroni dosyć fajnie. Teraz co prawda wiaterek, ale kurczę załoga, no mówię, gdybym tej chustki nie miał, to mogłoby być różnie, bo tak jak wspominam, szyjka już przypalona totalnie. Mm. Ogólnie chyba jest taki plan, że ten odcinek sobie nagram właśnie teraz dla was, lecę go od razu montować i później wyjdę nagrać jeszcze raz następny. Bo akurat tak się złożyło, że tutaj tyle co wyszedłem z domu, miałem to zadanie, fajne, fabularne, myślę, że jest ono mega ciekawe. I zaczniemy sobie, prawda, nasz następny odcinek zaraz po tym, jak wrzucę materiał i on będzie, prawda, nagrany, może akurat będzie minimalnie chłodniej, więc ten odcinek też pewnie, pewnie wieczorkiem i na pewno sobie pogadamy na fajne vlogowe tematy. Oczywiście e, dawajcie znać, co sądzicie na temat tego odcinka, moich wiedźmińskich terenów, więc tak samo załoga, jeżeli chcielibyście e, wbić na naszego Discorda, będę za chwilę po pierwszym odcinku przez chwilkę, e, bo będę montował tam jeszcze w międzyczasie, prawda, i chwilkę jeszcze będę na kompie. Zrobiłem krótką przerwę i lecimy sobie, prawda, z kolejnym odcinkiem. Jeszcze wiedźmińskie tereny i przechodzimy sobie do gierki, do naszego kowala. A więc tutaj wiedźmińskie tereny, na które się jeszcze udamy, załoga. Tutaj mamy takie fajne wiedźmińskie tereny. Tutaj różne właśnie zioła, tak jak właśnie wspominałem, że ziół tutaj nie brakuje. Można sobie zbierać cały czas z naszego wiedźmińskiego szlaku. Mamy tutaj bardzo fajny teren. Więc załoga, przechodzimy sobie do gierki.
Your armor mended, sword sharpened, horseshoe?
Lotar, kowal, połatać zbroję, naostrzyć miecz, podkuć konia, a może chcecie kupić mapę skarbu?
Or perhaps you'd like to buy a treasure map?
Um, zapytałem tu właśnie mapę skarbu.
Fell into my hands a while back.
Wpadła mi kiedyś w ręce, ma prowadzić do potężnego miecza.
Supposed to lead to a mighty sword.
Strzeżonego, rzecz jasna, przez potężnego strażnika.
Guarded by a mighty sentinel, of course.
Um, Okej, czyli on ma dla nas mapę, więc muszę sobie tego golda ogarnąć. Myślę, że za niedługo nam wystarczy, więc wybierzmy sobie tę pierwszą opcję. Ja oczywiście do niego jeszcze przejdę, jeżeli już będę miał tego golda, nie ma problemu.
A witcher, you see.
Wiedźmin, mówicie, nie mam dla was nic konkretnego, ale okolica faktycznie jest niebezpieczna.
Got nothing specific. Gladly sharpen your monster slaying sword.
Chętnie naostrzę wam miecz na potwory, za darmo.
No charge.
Um, wydaje mi się, że to będzie taki efekt, że um, to będzie nałożone pewnie przez jakiś okres czasu, więc na razie nie będziemy tego mieczyka ostrzyć. Po prostu zrobimy sobie to następnym razem i wtedy, gdy będę szedł już właśnie expić, bo taki jest plan, to podejdziemy sobie do tego kowala, bo on też nie jest daleko. Dobra, to może dzięki innym razem. Podejdziemy sobie do niego, to więc okej. Odkryliśmy sobie naszego kowala, a my załoga teraz przejdziemy sobie do podsumowania naszego odcinka. Okej, załoga, tak więc kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Fajne, piękne tereny, oczywiście mega dzisiaj cieplutko, chyba najcieplejszy dzień, jaki mieliśmy dotychczas, więc dobrze, że mam moją legendarną już chustę. Twórzcie oczywiście memy załoga, bo to wy jesteście podstawą tej serii, to wy ją tworzycie załoga. Ja jestem tylko ziomeczkiem, który wam pokazuje moje piękne tereny i dumnie mówi u nas na wsi, że jest wiedźminem, co mogliście, prawda, zobaczyć. Rozmowę z moją mm, bardzo dobrą sąsiadką, pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie. No i cóż załoga, kończymy sobie ten odcineczek. Ładny teren, oczywiście piękny, będziemy sobie tu wracać. Dzisiaj jest dzień, prawda, ładny, ale przyjdziemy sobie też tutaj o różnych porach dnia, więc myślę, że cały czas warto być na bieżąco, zostawić tego subika i być na bieżąco z moim tutaj ziomkowskim kanałem i naszymi wiedźmińskimi podróżami. Myślę, że to wspólnie właśnie dzięki wam załoga tworzymy najlepszą serię na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o nasze wiedźmińskie przygody. Mamy tutaj takie fajne drzewko, które sobie stoi tak w sumie samo, jeżeli chodzi o te pola. No i cóż załoga, myślę, że kończymy sobie ten odcineczek. Zapraszam was bardzo serdecznie jak zawsze do zostawienia subskrypcji, do udostępniania filmiku znajomym, do dołączania do nas na Discorda, do zostawiania oczywiście łapeczki w górę, bo to nam mega pomaga, jeżeli chodzi o nasze zasięgi, rozwój naszej serii i jak to jest, prawda, fajnie wszystko odbierane przez was. Jestem naprawdę no mega wdzięczny. Ja już nie przedłużam załoga, bo wy doskonale wiecie, że jesteście mistrzami świata. Idę już montować dla was ten filmik, za chwilkę wychodzimy z domciu, montować, działać. Kolejny odcinek. Dzięki śliczne załoga, do usłyszenia w kolejnym materiale. Piszcie oczywiście komentarze, subskrybujcie, łapkujcie. Do usłyszenia na Discordzie. Siemanko!